Dziś skupimy się na różnicach między obiektywem szerokokątnym a standardowym w Mavicu 3 Pro. Pierwsze ujęcie, które właśnie widzicie na ekranie, zostało nagrane standardowym obiektywem, czyli ekwiwalent 24 mm właśnie na Mavicu 3 Pro. Dzięki niemu jesteśmy w stanie uchwycić wszystkie detale tego mostu. Natomiast po zmianie na obiektyw szerokokątny uzyskujemy piękne, szerokie ujęcie. Ekwiwalent zmienia nam się do 14,5 mm. Należy podkreślić sobie jedną rzecz. Ten obiektyw działa tylko i wyłącznie na głównej kamerze, nie działa natomiast na kamerze 70 mm czy 160 mm. Jak można zauważyć, obiektyw ten wprowadza charakterystyczne zakrzywienie na horyzoncie. Jest to spowodowane konstrukcją tej właśnie soczewki. Dodatkowo po założeniu jej na drona cały czas gimbal jest dosyć mocno przechylony w dół oraz nie mamy możliwości korzystania ze wszystkich jego trybów. Dlaczego? Z powodu jego wagi, która wynosi aż 14,5 grama. Nie wykonacie przy tym panoramy szerokokątnej czy panoramy złożonej z 9 zdjęć. Natomiast dzięki temu obiektywowi zyskujemy możliwość szerokiego nagrania danego obiektu oraz przedstawienia go w kompletnie innej perspektywie. Tworzy to dosyć oryginalne i ciekawe kadry, których standardowo nie zauważycie w żadnych innych nagraniach. Dodatkowo obiektyw szerokokątny pozwala nam na uchwycenie szerszego obrazu, co jest przydatne do rejestrowania rozległych krajobrazów lub innych dużych obiektów. Znajdzie to również zastosowanie przy takich ujęciach jak wąskie, ciasne uliczki, czy dodatkowo wnętrza budynków. Należy natomiast zawsze pamiętać o tym, że taki obiektyw będzie nam wprowadzał właśnie to zakrzywienie. Pozostawiam Was z tymi ujęciami porównującymi standardowy ekwiwalent 24 mm właśnie do 14,5, żebyście mogli sami to ocenić. Trasa drona została wcześniej specjalnie zaprogramowana, więc widzicie te same ujęcia 1 do 1 z tej samej odległości oraz wysokości. Wynajmując u nas Mavica 3 Pro w wersji Cine, otrzymujecie tą nakładkę szerokokątną w gratisie, więc będziecie mogli sami sprawdzić, jakie daje to efekty.